Jak to się stało, że zdecydowała się Pani wziąć udział w naszym konkursie na Miss Lata?
Oczywiście jak zobaczyłam to w gazecie, to mm, nie byłam za bardzo przekonana, ale babcia mnie namówiła do tego konkursu i wysłałam razem z nią zdjęcia. Ja chciałam tak wziąć y, udział w, y, w tym konkursie dla zabawy, dla przyjemności, tak spróbować swoich sił.
Wspierał ktoś Panią? Pewnie
Tak, znajomi ze szkoły, y, rodzina oczywiście.
rozumiem, że wszyscy wysyłali es em esy.
Tak. I chciałam wszystkim podziękować za oddany głos.
Aha. Po tym sukcesie, bo niewątpliwie był to sukces, ma Pani ochotę gdzieś spróbować w przyszłości dalszych sił w jakichś kolejnych konkursach, czy to organizowanych przez Gazetę Lubuską, czy, czy jakichś innych konkursach piękności?
Pewnie. Mam nadzieję, że tak. Nie pierwszy mój konkurs, już nie ma takiego strachu, nerwów. No zobaczymy, jak to dalej będzie. Chciałam pozdrowić moją rodzinę, koleżanki ze studiów z mojego roku i kolegów, mojego chłopaka i całuję Was.